Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando.
Cześć, z tej strony Wojtek z portalu scigacz.pl, a przede mną jest Keeway Versilia. Versilia jest częścią toskańskiego wybrzeża Morza Śródziemnego. No i na początek może troszeczkę doróbmy filozofii, no bo jak widzicie, Keeway jest skuterem stylowym, nazwijmy to, i dotychczas monopol na tego typu sprzęty mieli producenci europejscy. No i nie da się ukryć, że nie są to sprzęty tanie. No i tutaj wjeżdża właśnie Keeway, cały na biało, inspirowany owymi europejskimi sprzętami i to wcale niekoniecznie włoskimi, bo francuskimi również. I kosztuje niecałe 9000 złotych i ma silnik o pojemności 125 cm3. No ale Keeway ma w swojej ofercie trzy sprzęty z serii Scooter Classic. Najniższy z nich to jest Zahara, później jest właśnie Versilia i na końcu jest skuter o nazwie Keeway 60s. I za mną jedzie Triumph Scrambler. <laughs> Przeparadował. Tak, też stylowo. No w końcu jesteśmy na Powiślu, tutaj byle czym się nie pokazujemy. Keeway Versilia jest skuterem pośrednim, co oznacza, że ma pośrednią wielkość, pośrednią moc i co ciekawe, każdy z tych skuterów jest troszkę inny stylistycznie. I właściwie ma to być sprzęt, który dobrze wygląda, dobrze jeździ, pozwoli Wam załatwić codzienne sprawunki i jednocześnie sprawi, że będziecie się na nim czuli po prostu dobrze, stylowo, elegancko i fajnie. Takie dwa w jednym. Choć nazwa Keewaya, który stoi przede mną, jest włoska, to jego stylistyka przywodzi na myśl bardziej sprzęty francuskie. I co tutaj zrobiono? Tutaj po prostu połączono klasykę z nowoczesnością, czyli mamy te oldschoolowe linie, które się prawdopodobnie nigdy nie zestarzeją. Do tego jest z przodu LEDowa listwa, z tyłu jest też oświetlenie, smukłe kierunkowskazy tutaj zespolone z listwami i do tego wszystkiego jest aluminiowy, przynajmniej w aluminiowym kolorze, uchwyt na kufer. Ze stylistycznych ciekawostek, co jeszcze tutaj zastosowano, no na pewno fani chromu nie będą zawiedzeni, ponieważ reflektor ma chromowaną ramkę, mamy chromowane obramowanie błotnika, mamy chromowane lusterka z fajnym akcentem, bo nie są, jakby można było zrobić to po prostu czarne plastikowe, ale Keeway nie poszedł na łatwiznę tutaj i zrobili je lakierowane. I do tego wszystkiego wezmę kask, jest dwuczęściowe siedzenie obszyte no takim nazwijmy to materiałem o zwiększonej przyczepności i jest wyraźnie oddzielona część dla kierowcy od części dla pasażera. I żeby było jeszcze zabawniej i ciekawiej i lepiej, to pasażer ma do dyspozycji osobne podnóżki. Pewnie się zastanawiacie, jakie quirki i feature'y może mieć skuter za niecałe 9000 zł. No okazuje się, że kilka tutaj przydatnych rzeczy ma, choć są to wiadomo rzeczy standardowe, które mieć powinien. I zaczynamy. Pierwsze to wieszak, na którym możecie sobie powiesić jakąś tam torbę, cokolwiek. Druga kwestia to oczywiście schowek, który jest dość przepastny i ma w środku port USB, więc możecie sobie na przykład z prawej strony wsadzić, nie wiem, portfel, z lewej strony telefon i możecie ten telefon ładować. Jest zamykany ciach na kluczyk, no bo bezpieczeństwo przede wszystkim. Żeby otworzyć kanapę, to trzeba przekręcić kluczyk w lewą stronę i cyk, dzień dobry. Schowek, no powiedziałbym, że standardowy. No wiadomo, kask pełen tutaj nie wejdzie, no może jakiś mały jecik, jeżeli akurat kobieta lub osoba z małą głową będzie go ujeżdżać, no to wtedy spokojnie da radę. No i tu przy okazji mamy wlew paliwa, to na wypadek, gdybyście się zastanawiali na stacji benzynowej, jak go zatankować. Pozostałe rzeczy, o których Wam opowiadałem, no to oczywiście podnóżki dla pasażera i co ciekawe, Keeway zastosował tutaj też odpalanie z kopniaka. W razie gdyby jakimś cudem wyczerpał Wam się akumulator, to możecie go po prostu odpalić, że tak brzydko powiem, choć nie przystoi przy tak ładnym skuterze, z kopa. Kokpit. Kokpit, no ja sugerowałem się materiałami dotyczącymi wcześniejszych wersji tego modelu i kokpit był częściowo analogowy, częściowo cyfrowy. Natomiast tutaj zegary są w pełni cyfrowe, no i macie w zasadzie wszystkie potrzebne informacje, czyli informacje na temat godziny, obrotów, stanu paliwa i przebiegu. No i możecie sobie też sprawdzać przebieg chwilowy. O, tu jest taki przycisk po środku, no i to w zasadzie jest jedyna funkcja, jaka tutaj jest, masło maślane, natomiast więcej oczywiście nam nie potrzeba. I jeżeli chcecie go zabezpieczyć, no to po prostu wystarczy zablokować kierownicę i co więcej, możecie sobie tutaj, o, wciskacie przycisk, zamyka się taka zaślepka i nie można się wtedy dostać kluczykiem. No jakby nie jest to żadna nowość, jeżeli chodzi o skutery i wielu producentów to stosuje, natomiast no, jest to po prostu fajny feature i zawsze dodatkowe zabezpieczenie. Żeby to odbezpieczyć, to trzeba trafić kluczykiem. O, dzień dobry, działa.
Mówiłem Wam o jego wyglądzie, mówiłem Wam o jego cechach, natomiast musimy sobie też pogadać o technikaliach. No i teraz tak, mamy tutaj silnik jednocylindrowy o pojemności 124,6 cm, który generuje nam moc 6,8 konia mechanicznego w przeliczeniu z kilowatów na konie mechaniczne, ponieważ producent podaje moc w kilowatach i to jest 5,7. I teraz na co to się przekłada w praktyce? W praktyce przekłada się to na to, że deklarowana prędkość maksymalna to jest 85 km na godzinę. Skuter ten waży 107 kg, ja ważę mniej więcej tyle samo. No niezależnie od tego, ile ważycie, to jest 125 w mieście, zamulać nim nie będziecie. Jeżeli chodzi o wymiary, skoro już wspomniałem o masie, to tak, koła mamy 12-calowe z przodu i z tyłu, czyli to jest taki kompromis pomiędzy prowadzeniem a, no nazwijmy to namiastką komfortu, ponieważ z przodu zawieszenie ma skok 80 mm, z tyłu ma skok 40 mm i do tego wszystkiego jeszcze ważna jest wysokość siedziska, to jest 790 mm, natomiast skuter jest na tyle wąski, że no, nawet osoby średniego wzrostu, czy ciut tam, nie wiem, poniżej 170 cm spokojnie powinny dosięgnąć nogami do ziemi, chociaż w części, i czuć się na tym sprzęcie komfortowo. Jeżeli chodzi o szerokość, to jest zaledwie 680 mm. To niewiele, znaczy no jak na skutery to powiedzmy standard, natomiast ogólnie da się nim fajnie, bezproblemowo przeciskać pomiędzy samochodami. I jeżeli chodzi o hamulce, to producent zastosował tutaj z przodu i z tyłu tarczę o średnicy 220 mm i wykorzystał przepisy, że tak powiem, i zamiast układu ABS jest układ CBS. Czym on się różni? Różni się tym, że CBS sprawia, że jednocześnie hamuje przód i tył, jakby ta siła hamowania jest równomiernie rozkładana pomiędzy przodem i tyłem. W przeciwieństwie do ABS-u, gdzie wiadomo, ABS ma za zadanie tak rozdystrybuować wszystko, żeby zapobiec blokowaniu się kół, ale szczerze, no nie wiem, trzeba by naprawdę bardzo, bardzo mocno spanikować i mieć bardzo, bardzo mocny, pewny chwyt, żeby doprowadzić do tego, że koła w skuterze się zablokują. Dobijając do brzegu, Keeway Versilia to sprzęt budżetowy, dobrze wyglądający, nieźle wykonany. No, z dynamiką to powiedzmy, że jest umiarkowanie ok, ale też nie będziecie na pewno na nim, że tak powiem, poirytowani. I z tego, co zauważyłem, to bardziej przyciąga panie niż panów, no ale generalnie jakby panie zdają się mieć większe zamiłowanie do skuterów w klimatach retro, co oczywiście nie znaczy, że panowie nimi nie jeżdżą. I ten sprzęt jest dostępny w czterech kolorach, to jest Czerwień, którą właśnie widzicie, wiadomo, czerwony najszybszy, do tego mamy biały, czarny, szary. Mnie osobiście szary nie do końca pasuje, ponieważ zastosowano tam krzykliwy zielony kolor naklejek. Natomiast czerwony, biały wygląda jak najbardziej ok. Czarnego nie kupujcie moim zdaniem, bo w czarnych skuterach i w ogóle we wszystkim, co jest czarne i małe, no bo czarny wyszczupla, wiadomo, we wszystkim, co jest czarne i małe, te kształty wszystkie giną. Także Keeway Versilia, jeżeli chcecie się poczuć stylowo, podróżować komfortowo, mieć coś fajnego, ale jednocześnie nie dysponujecie sporą ilością środków finansowych, to niecałe 9000 zł i macie coś takiego. Mówił dla Was Wojtek Grzesiak, scigacz.pl.